Mamy dwudziesty piąty wiek i patrzcie, co dopiero teraz znalazłem w Pepko. Zobaczcie, znalazłem taką antykradzieżową torbę z zamkiem na kod, zupełnie jak w sejfie. Bez znajomości właściwego kodu za nic nie można jej otworzyć. Patrzcie, żeby ustawić swój kod, wystarczy przytrzymać ten guzik z boku i wybrać trzy cyfry. Ustawiam dziewięć dziewięć siedem i zobaczymy, jak to działa. Teraz wystarczy tylko wsadzić suwaki do tych zabezpieczeń. Dobra, teraz zmieniam kod na niewłaściwy i zobaczcie, że za nic nie mogę tego otworzyć. Zamek otworzy się dopiero wtedy, gdy wpiszemy prawidłowy kod, który ustawiliśmy wcześniej. Patrzcie na to. Dorwałem ją na promocji i powiem wam, że szczerze nie sądziłem, że będę z niej tak zadowolony. Mieści mi się w niej wszystko, co potrzebne, no i dodatkowo jest ona wodoodporna, więc na luzie można w niej chodzić w deszczu i nic w środku nie zmoknie. A najlepsze jest to, że z boku ma takie wejście na U S B, do którego można podłączyć sobie kabel i ładować telefon. Tak na serio, to kupiłem ją na stronie bagsol kropka p l, więc jakbyście chcieli taką samą, to link do tej strony zostawiłem wam w opisie profilu.